I cyk, następny do kolekcji. Pierwsze 15 minut w lesie. Tyle się udało nazbierać. No i zobaczcie, jak się ukrył. Bez celu na spontanie. Myślę, że go nie znajdę. I cyk, pamiętajcie o subie, łapie w górę, żeby być na bieżąco z tymi grzybami, które znajdę. Proszę, następne dwa. Szukamy, szukamy, rozglądam się, może gdzieś jest więcej w jednym miejscu, ale nie widać. Jak coś się trafi jeszcze, to się oczywiście włączę. O i proszę, idziemy po następnego, zobaczcie, jak się schował. O, tutaj jest. Tutaj jest jeden. A tam gdzieś chodzi moja mamuśka. Normalnie. Ze sąsiadką jeszcze. Zobaczymy, jaki oni będą miał efekt. Bo u nas na razie jest tyle. I cyk, następny do gabinecika. Jak to pięknie. Ładnie czyścić. No co tam, lecimy dalej. I patrzcie. I jest. Następny. Normalnie. Zaczyna mi się to podobać. I tutaj następny. Bez cięcia wszystko filmu. I szukamy dalej. A las jest w województwie wielkopolskim, w powiecie kaliskim, w gminie Żelazków, a dokładnie w Dębem.
Dobra, ja się włączę, jak coś znajdę. I cyk, podmienię miejsca. W końcu jakieś 20 minut później grzybek. No normalnie masakra. Dzisiaj chyba największy jaki znalazłem. I to prawdziwek. Taki jebitny. No, elegancko. Dlatego prawdziwka musicie zostawić łapę i suba, nie? I oczywiście też się trafiły gęsiaki. Tak? Dobrze mówię, czy? Nie, gęsiaki czy czarne łebki to są? Napiszcie w komentarzu, bo nie wiem, ale wiem, że jadalne na pewno. Tu jest, tu, tu, obok tego niejadalnego, tam jest. A to jest o. Byliśmy opróżnić to wiaderko, było czarnych łebków, mieliśmy połowę wiaderka, resztę dobiliśmy tymi gęsiekami, czy gąsiorami jakoś tak, tymi grzybkami i weszliśmy z pustym i myk, od razu ształeczka, jaki piękny. Tak, o. Ładnie się prezentuje. I myk do wiadereczka. I cyk następny. I następne dwa do kolekcji. Bliźniaczki piękne. Proszę. Te dwa bliźniaczki piękne. Tak więc piękny plener. A grzybki się lubią chować. I cyk następny, proszę bardzo. Pod krzaczkiem. I tam jeszcze dwa. Tam i tam. To już robimy na żywo. Mamy tego. Idziemy po tamte. O. Tak. Tak. I jeszcze jeden gdzieś tu był. O, tu jest. Taki mały. Główka spadła gdzieś. Zaraz ją znajdziemy. Także tak się prezentuje. O.